So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku drugiego sezonu Minecraft Przetrwanie. Jesteśmy dzisiaj w naszej kopalni, którą znaleźliśmy. I jest taki problem, w sumie, że fajnie jakbyśmy się przespali albo cokolwiek takiego zrobili. I no, no wiecie, o co chodzi, ale no na razie się nie prześpimy, bo nie mamy łóżka. Musimy te tory poniszczyć. Popatrzeć tutaj, poszukać, może znajdziemy jakiegoś kobla, żeby sobie ogarnąć piecyk. Albo jakieś lepsze narzędzia. Albo tory po prostu, żeby podbierać, a tory nam się bardzo przydadzą. Kurde, jeszcze... O, są tory. Jeszcze ty tutaj ziutek. Dobra, trzeba go zabić. Dobra, trzeba te tory zebrać. I trzeba bardzo uważać. Dobra, wiecie co? Czekajcie, ciach, ustawienia. Muzyka i dźwięk. Muzyka. O, zrobimy tak. O. Przepraszam was bardzo za te słowa, ale po prostu... Za to słowa, ale po prostu bardzo mnie wystraszył ten dźwięk. Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, zjedliśmy. Moglibyśmy już wychodzić na dwór powoli. Okej, dolećmy jeszcze tutaj do końca, zobaczmy.
Dobra, mamy tylko cztery serduszka. E, dobra, muszę sobie arbu arbuzem dobić. Kurde, wam muszę trochę przyciszyć te odgłosy. Dobra, co muszę zapodać? Wam trochę przyciszę te odgłosy, bo... No dobra, wiecie co? W ogóle wam wyrąbię dźwięk z gry, bo to naprawdę was może tylko denerwować, może mnie, mnie nie słyszeć i w ogóle. A to jest jakby ważne w sumie dla mnie najbardziej, żebym nie zginął głupio. A jak coś nawet bym słyszał takiego ciekawego, to będę wam o tym od razu mówił. O kurwa, Enderman, to ja stamtąd pieprzam. Kurde, przepraszam, że bluźnię dzisiaj tak, ale... Dobra, uciekam na dwór. W sensie chciałbym uciec na dwór, ale muszę jeszcze znaleźć wyjście. No tutaj nie ma wyjścia. Może tutaj? Dobra, jest, mamy wyjście. I musimy teraz się wydostać na górę. Kurde, no spadłem. Dobra, wejdźmy tutaj. Kurde. Dobra, no jestem na górze. Teraz mogę w sumie poszukać owcy, bo to jest potrzebne bardzo. Właśnie owca mi jest potrzebna. O, jeszcze mamy to. No i teraz owca najbardziej potrzebna. Ale to miejsce na domek tak średnio mi nawet odpowiada jednak.
Dobra, to lecimy szukać, znaleźć jakąś wodę. Fajnie byłoby mieć no właśnie blisko dostępu do... D, gdybyśmy tam niżej spadli, to mogło być cienko z nami. Dobra, lecimy tam. Może dobra, nie tam, tam zaraz skręcimy. Okej, przeskoczymy. Dobra, przeskoczymy. To też, to też. Dobra, tutaj wejdźmy, o. No i lecimy przed siebie. A może spróbujemy się osiedlić w tych górach? Zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. Może tam znajdziemy jakieś kwiatki, czy coś takiego, żeby zrobić barwnik. Ale mamy trzy jakiekolwiek wełny chyba mamy. No tak, no mamy czarną i dwie białe. Ej, tu jest woda. Ej, to tak w sumie... No, możemy się osiedlić na tej górze, a będziemy mieli blisko do wody. Chociaż w sumie nie, tutaj ta góra będzie brzydka na domek. Możemy się... O, tam się osiedlimy. Ała, trochę to boli. Dobra, wypływam. Ciach. Ciach, ciach, ciach. Hmm. Jakbym tutaj się osiedlił. Chyba że biegniemy jeszcze tam w głąb bardziej. Możemy przebiec sobie zobaczyć. Ciekawe, może tam coś znajdziemy. Dobra, to lecimy. Muszę się jeszcze dojść, muszę sobie to H P podbudować. Dobra. Ciekawe, czy znajdziemy. Tutaj możemy się w sumie pobudować. Tego, ale taką wodę, ale dobra, nie, to jest takie bardziej zamknięte źródło wody. Ja myślę, tak jak wam mówiłem, otwarte. Pójdę jeszcze tam i jak nie, to tam. Kręcimy, może tam będzie coś ciekawego. Hmm, tutaj są góry. Możemy pójść w sumie za te góry, zobaczyć, co tam jest. A dobra, tam raczej nic nie będzie, to już wolę skręcić tutaj. Chociaż tu też są góry i to nawet wyższe.
Ale dobra, przebiegnę tam i zobaczymy, co tam jest ciekawego. Może coś ciekawego się tam znajdzie. Dobra, musimy wejść tam na górę i zobaczyć, co tam jest w ogóle. Oj, ta pochodnia tutaj nie pasuje. Dlatego lecimy na górę. Dobra, wchodzimy po tych ścianach tej góry właśnie tutaj na nią. O, tam mamy złoto, ale nie mamy czego zebrać. A, bo tutaj jest już normalny biom. Ej, a to tutaj nie będzie żadnych kwiatków? Na barwnik? Nie, ale są krowy. Ale krowy nam niepotrzebne. Oj, kury słyszę. Mam tam jakieś kwiatki. Będzie z tego biały barwnik? Yy. Nie, będzie jasno. No tak, biały barwnik to jest mączka. Kostra, mam kość? Kurde, jo. A może żółtego barwnika zrobimy, bo tu jest dużo mleczyków. No jest. Ej, dobra, zrobię sobie żółte łóżko. Kurde, jak to drzewo już się ogniem zajęło. Dobra, my się wracamy tam. I to będzie nasze miejsce na domek. Tam gdzieś. Już jedno miejsce na domek mieliśmy. To się z nim stało, co się stało. Czyli po prostu umarliśmy i tamto miejsce zgubiliśmy. No cóż, zdarza się i tak. O Boże, jakbym tu spadł, to bym... Matko Boska, co ja robię? Tu jakbym skoczył w taki sposób, to też już bym zginął na bank.
A mamy deski. Kurde, mamy, ale nie w tym samym kolorze. Będą one ok, czy... Dobra, da się zrobić łóżko i szybko idziemy spać. Żeby moby nas żadne nie zaatakowały. Dobra, teraz raz, dwa, wybijamy manele, te manatki. I lecimy tam na dół. Jeszcze musimy się ten najeść po drodze, żeby nie zginąć czasami. Okej, dobra, tamte pochodnie to już w dupie. I lecimy. Dobra, no i tutaj możemy się rozbijać. Dobra, no tak nie da się, czyli nie da się wyjąć skrzynki z wagonika. Znaczy, tu cóż, szkoda, ale dobra. I lecimy z tą kopalnią. I zróbmy ją sobie tutaj i pojedźmy w tą stronę. Dobra. Ale w sumie to było już... Tą kopalnię możemy sobie zostawić już na kiedy indziej. O, oznaczmy jeszcze sobie tak. Yy. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę. Sub oczywiście z dzwonem, komentarz. Trzymajcie się i cześć.